Dobrze, moi drodzy, więc e, zakup został dokonany. Samochód wyląduje w ofercie Szafran Inwestycje. Jest to Volkswagen Transporter z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. E, wyremontowany całkowicie. Powiem Wam, że stan jest naprawdę e, bardzo, bardzo dobry. Widziałem już wiele samochodów po remoncie i ten naprawdę jest bardzo dobrze zrobiony. Ma dosłownie dwa kam-, mankamenty, nad którymi można byłoby jeszcze popracować, natomiast pięknie trzyma linię i to jest ważne. E, w tych samochodach bardzo ciężko jest utrzymać tą linię, e, przy jakichkolwiek remontach i powiem Wam, że to, co mnie przy nim urzekło, to wnętrze. Zobaczcie, jak ono tutaj pięknie wygląda. Ktoś się postarał, dobrał naprawdę piękny materiał pasujący do tego samochodu i wpisujący się praktycznie w oryginał. Zobaczcie, z tyłu mamy taką, e, ładną jeszcze tutaj zasłonkę. I naprawdę ten samochód, słuchajcie, wygląda bardzo pięknie. Jest to, tak jak wspominałem, sześćdziesiąty ósmy rok, czyli, e, pierwsza wersja tak naprawdę T dwa. Dodatkowo jest to wersja prycza, więc bardzo rzadki, e, temat nie tylko w Polsce, ale myślę, że w Europie. Tak wyremontowany samochód to jest naprawdę, e, duża rzadkość. Silnik oczywiście jeden sześć jest w pełni sprawny też po remoncie. Od remontu samochód przejechał około dziewięćset kilometrów. Jeździ się nam naprawdę pięknie. I to, co słuchajcie, e, lubię bardzo, to od spodu ten samochód jest również w kolorze nadwozia. Zobaczcie, jak tutaj pięknie. Wszystkie części oczywiście odnawiane, malowane i tak dalej, nowe oponki, więc taki, słuchajcie, samochód wjeżdża niedługo do oferty Szafran Inwestycje. Jeśli ktoś z Was jest nim już teraz zainteresowany, to oczywiście zapraszam do kontaktu.